Od 3 lat prowadzę magazyny samoobsługowe w Elblągu. Takie magazyny o powierzchni od 3 metrów nawet do 8 można kupić od wielu firm. Ja kupiłem od dwóch. Widać zresztą troszeczkę inną konstrukcję. Ponadto dokupiłem jeszcze garaże. I już wkrótce, słuchajcie, w następnym miesiącu pokażę Wam, jak się taki biznes zakłada. Cześć moi drodzy, jak widać jestem w pokoju córki, kończę remont. De facto muszę zamontować jeszcze szafki. To już zawiesiłem i podmalować tam gdzieniegdzie farbą. Ale ten odcinek będzie całkiem o czymś innym, moi drodzy, ponieważ powoli się przygotowuję do materiałów dotyczących self-storage, bo chciałbym przygotować w takiej mega pigułce, może w kilku odcinkach tak naprawdę, serię taką odcinków, gdzie przedstawię Wam, może tak można to nazwać, model biznesowy właśnie magazynów samoobsługowych. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ 4 lata temu rozpocząłem taki biznes i muszę Wam powiedzieć tak otwarcie, że jak szukałem informacji w sieci i znalazłem osoby, które już to prowadzą. Wcześniej tych magazynów było mniej, teraz jest znacznie, znacznie więcej. Ten rynek jeszcze będzie narastał tak naprawdę, popyt będzie jeszcze dosyć spory. W momencie, kiedy zapełni się, słuchajcie, ta luka na tym rynku, to będzie jeszcze można zarobić fajne pieniądze. Ale o czym chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć o tym, że dokładnie 4 lata temu, kiedy rozpoczynałem magazyny samoobsługowe, wyobraźcie sobie, to spotkałem osobę z Warszawy, która miała, nie pamiętam nazwy, nawet jakbym pamiętał, to bym pewnie Wam nie powiedział, ponieważ nie chciałbym kojarzyć tego gościa z tą firmą. Chodzi mianowicie o to, że on chciał za spotkanie ze mną, czyli on chciał za przekazanie takiej wiedzy, którą ja Wam przekażę całkowicie za free, słuchajcie, bo ja prowadzę to w Elblągu. Miast w Polsce jest kilkadziesiąt na pewno. Tam, gdzie są większe miasta, jak Wrocław, Kraków, Warszawa, Łódź, Katowice, Gdańsk, tych magazynów samoobsługowych może być naprawdę duża liczba. Ale ten gościu właśnie z Warszawy wtedy 4 lata temu pamiętam, że chciał ode mnie chyba 20 parę tysięcy złotych za przekazanie takiej wiedzy, słuchajcie, w zakresie tych magazynów. Ja oczywiście mu odmówiłem tak naprawdę, moi drodzy, i co zrobiłem? Postanowiłem, że intuicja mi podpowiedziała, żebym spróbował i ja to, słuchajcie, zrobiłem. Zaciągnąłem kredyt, odkupiłem taki plac, gdzie do tej pory go dzierżawię, a wkrótce będę zmieniał całkowicie lokalizację. I w związku z tym tak naprawdę chciałbym Wam pokazać, jak to się tworzy od początku, jakie to są koszty, na co ja bym teraz zwracał uwagę i na co zwracałem uwagę, bo szukałem tej działki, słuchajcie, przez pół roku. Przez pół roku szukałem takiej działki, która będzie spełniała moje oczekiwania. I się okazało, że słuchajcie, że trafiłem naprawdę w dziesiątkę. Dlatego, że prawdopodobnie ten człowiek w przyszłości sprzeda mi całą tą nieruchomość, czyli nie tylko plac, ale też budynek, gdzie zamierzam też otworzyć magazyny wewnętrzne. Ale moi drodzy, przygotowuję ten materiał dla Was tak naprawdę po to, aby Wam coś dać. Ja Wam taką wiedzę przekażę. Najbardziej merytorycznie, jak się tylko da. Postaram się dla Was zrobić taki materiał, który, słuchajcie, pozwoli Wam dowiedzieć się, czym jest self-storage, Jakie trzeba mieć finanse na to wszystko, gdzie szukać lokalizacji, z czym trzeba się mierzyć, jakie kroki trzeba zrobić wcześniej, aby ten wynajem magazynów szybko nastąpił. Ważna jest też w mojej ocenie, i ten właśnie będzie pierwszy odcinek poświęcony właśnie o tym, lokalizacja, słuchajcie. Mam swoje przemyślenia, dużo czytałem też kiedyś na ten temat i teraz obserwuję i widzę to w perspektywie, słuchajcie, tych 4 lat, lokalizacja dla mnie już teraz nie ma znaczenia, bo ja mam klientów, słuchajcie, mam już jakąś markę, do mnie klienci wracają, polecają mnie i tak dalej, ale Wy jakbyście otwierali taki magazyn samoobsługowy, to myślę, że powinniście tą lokalizację wziąć pod uwagę. Co jeszcze, moi drodzy? Powinniście na pewno sprawdzić, czy konkurencja jest u Was. Jeśli jest, to powinniście mieć lepszą lokalizację niż oni. Ale nie o tym dzisiejszy odcinek będzie. Odcinek będzie, słuchajcie, o tym, żebym ja przekazał Wam numer konta. Jeśli chcielibyście wziąć udział w losowaniu, które puściłem chyba z 3 dni temu tak naprawdę, gdzie można wygrać dom modułowy, albo działkę leśną, albo tygodniowy pobyt na Kaszubach, albo kolację, albo jeszcze pobyt na innych działkach, to w opisie tego filmu przekazuję Wam informację dotyczącą, czym to jest, tak to losowanie. To jest taka forma, słuchajcie, podziękowania dla osób, które już wpłaciły pieniądze i które wezmą udział w tym losowaniu, na pewno. Ja je wszystkie sukcesywnie, te osoby, które dokonują darowizny na operację dla mojej córki, spisuję. Potem będę to publikował. Ktoś z Was, jeśli nie będzie chciał być publicznie, wiecie, z nazwiska i z imienia, to dajcie mi znać, to Was wyrzucę z tej listy, ale i tak będziecie brali udział w losowaniu, ponieważ każdy, kto wpłaci te pieniądze, będzie brał udział w losowaniu. Co jest najważniejsze, nieważna jest kwota, jaką przekaże osoba, która chce wziąć w losowaniu, ważna jest intencja. W związku z tym, jeśli intencja jest, no i to będzie taka sama dla wszystkich jednakowa możliwość wygrania tych rzeczy. Wcześniej Wam o tym nie mówiłem, słuchajcie, wcześniej miałem mieć tylko działkę, ale doszedłem do wniosku, że niektórzy z Was mogą nie chcieć mieć działki leśnej. Dlaczego akurat działka leśna? Więc postanowiłem, że mam tą konstrukcję, którą kupiłem sobie od firmy Woodcorehouse, którą bardzo polecam. Słuchajcie, dlatego że no mam dwa domy. Jeden buduję w Borach Tucholskich, a drugi buduję, znaczy jeszcze nie buduję, w zasadzie on czeka dla Was tak naprawdę. Więc reasumując, w tym odcinku, słuchajcie, chciałbym tylko Wam przekazać informację, że numer konta, jakbyście chcieli wziąć udział w losowaniu, a zapowiadam Wam już taką serię, fajną serię, słuchajcie, odcinków dotyczących właśnie magazynów samoobsługowych. I jak skończę tą serię magazynów obsługowych, to zrobię Wam kolejną serię dotyczącą już tak stricte, słuchajcie, bo już puściłem parę odcinków o tych lasach, o tych przepisach, o tym, co można, co nie można, to uważam, że to też będzie fajny dla Was, fajny sposób, bo mam fajną ideę, którą chciałbym Wam wkrótce przedstawić, ale jeszcze muszę ją opracować, sprawdzić, jak to funkcjonuje i dopiero później Wam powiem, o czym tak naprawdę mowa. Jeśli mielibyście też jakieś pytania dotyczące importu maszyn tak naprawdę, czym ja się zajmuję już no, wiele lat, To też mogę Wam pomóc w tej materii, o tyle, ile będę miał czasu. Jeśli miałyby być to jakieś konsultacje takie dłuższe, słuchajcie, w zakresie tego, jak ja to robię i taką wiedzę po kolei, za rączkę, jakbym miał kogoś prowadzić, to niestety musiałbym od Was wziąć jakieś pieniądze z tego tytułu, bo to jest mój czas, a czasu mam i tak mało. Kończę ten odcinek tylko taką małą informacją. <laughs> Wracam do pracy, słuchajcie, i w związku z tym właśnie już wkrótce, moi drodzy, będziecie mieli możliwość wzięcia udziału. Ciekawe, czy się farba odle, nie? Krótko trzymałem, więc chyba nie. W związku z tym będziecie mieli możliwość właśnie brać udział w tym losowaniu, słuchajcie, tak naprawdę. O, zobaczcie, co robi Kamil Józefowski w momencie, kiedy odpoczywa. Tak naprawdę nie odpoczywa, słuchajcie, tylko robi rzeczy, które wszyscy robią. O, znalazłem ścierkę i taśmę malarską. Dobra, kończę, słuchajcie, wracam do pracy. Tyle. Widzimy się wkrótce, słuchajcie. Nie będę puszczał na razie żadnego odcinka, bo chcę trochę odpocząć, ale jak już skończą się święta, bo niedługo są święta, to na pewno daję Wam znać o tych odcinkach. Słuchajcie, jak macie jakieś uwagi, sugestie, na które mogę Wam szybko odpowiedzieć w komentarzu albo w kolejnym odcinku, to dajcie znać, to na pewno to zrobię. Tymczasem kończę, robię to, co mam zrobić i widzimy się za jakieś kilka dni. Trzymajcie się, hej! Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie o właśnie mojej córce, bo Marcela lat 15, przepraszam, 15. Chodź, kochanie. My mamy nasze dwie torby zawsze. Plecak. Sorry za chaos. Cisnęłaś -1? Dawaj tutaj, musimy się uśmiechnąć. Do lusterka dawaj się uśmiechniemy. Tam się spójrz, do lusterka. Cześć, powiedz.
Cześć.
Cześć wszystkim. My idziemy, słuchajcie, teraz do szkoły.
Do szkoły.
I mamy dzisiaj taki plan, że jutro... Nie, kiedy do kina jedziemy? W czwartek.
Czwartek.
Bo tata musi jutro do pracy jechać jeszcze tam do Brzozia, prawda?
Tak.
Jedziemy teraz do samochodu. Czekaj, ryba, otworzę ci drzwi. Zwolnij na chwilę, Marcela. I jedziemy do auta.
Do szkoły.
Do szkoły. I teraz tak, wracam do tego, o czym Wam mówiłem, że będziemy w ramach takiego podziękowania ofiarowali ludziom, którzy wygrają losy, czyli działkę albo domek modułowy. Oprócz tego jeszcze pobyt, jeden pobyt, drugi, spotkanie ze mną, kolacja i tym podobne. Słuchajcie, jestem w Brzoziu, dostałem czapkę od Mateusza, taką specjalną, jakbym wszedł na jakiś napad albo coś. Ale jest zimno, deszcz pada, pogoda plus 7 stopni. Jak widać, nie jest za różowo, ale słuchajcie, musimy to dzisiaj zrobić, to jest nasz plan i dzisiaj to wykonamy na pewno. I później robimy z drugiej strony, albo będziemy już tą ścianę deskować. Mamy 2,5 dnia, czyli ja mam 2,5 dnia, żeby tutaj to dokończyć z Mateuszem. Mateusz jeszcze zostaje do środy, czyli od poniedziałku do środy. A ja muszę wrócić niestety, ale później znowu przyjadę.